Cześć Sylwia. Nie wiem, czy nagrywanie. O, włączyłem. No dzisiaj będzie krótko, bo pół godziny temu dopiero szedłem do domu. Ja by zrobiłem podsumowanie, tu co się dzieje. Dobra, tu jedziemy. Euro, euro, jen. No, najważniejsza rzecz została zrobiona, przebicie tego oporu. Teraz jakaś korekta. Ja myślę, kontynuacja do góry. Euro, funt. Odbicie od oporu. No i teraz czekam za zejściem.
Euro CHF też nie może tutaj się przebić przez to wsparcie tu. Rozrysuję. Znowu się odbiło. Myślę, że trzeci raz będzie atakować, za trzecim albo czwartym razem dadzą radę. USD CAD, korekta. Tu też jest kluczem jest przebicie tutaj tego dołka. Czekamy. Funt jen, tam były jakieś wiadomości parę dni temu. Czekam na ten, no wróci do swojego poziomu, nie? Bo funt jest na pewno mocniejszy od jena. No i pomału widzę, że teraz wraca. Czekamy. AUD, USD, korekta i to samiutko czekamy na przebicie jedynki. To jest kluczowe. AUD, CHF, korekta. Ten spadkowy, zobaczcie, wybicie tutaj tej struktury, impuls. Zaraz to rozrysuję. To mogę zlikwidować. Ten spadkowy, zobaczcie, mamy MACD na czerwono. Bierzemy impuls. O, cena doszła do 38 naszej strony strefy wejścia. Kto nie jeszcze, może jeszcze raz sobie wejść, to jak najbardziej. I dzisiaj dałem złoto przed chwilą. Złoto, złotko. Co ja tu widziałem, już wam mówię. Tu chyba Stefanie rysowałem. Wziąłem ten impuls wzrostowy. Tutaj zaznaczyłem 50. Cena doszła przed chwilą. Widziałem na 15 minutach, zobaczcie, trzy knoty chyba tam były. Dwa. Raz, dwa i tutaj widzę ta wybijająca była i wziąłem znowu ten impuls. Zmierzyłem ten ostatni z 15 minut i liczę na, że cena dojdzie do 50, nie? Tak ja to widzę.
Zobaczymy. Stefania, jakieś pytania? Stefania, Sylwia? W ogóle mnie słychać? Ty w pracy pewno, nie?
Tak, w pracy rozliczam się. I słucham cię uważnie.
Ja zmęczony i ten. Jutro się rozgadam, jutro poczytam w ogóle czat. Bo...
Cześć wszystkim.
Okej.
Siema, siema.
Cześć.
Cześć Marcin.
Usłyszałem w radiu wiadomości, mówię, muszę lecieć.
Tak, czytam tu wasze odpowiedzi.
Znaczy ja nie napisałam, jak chcę widzieć.
A teraz rozstrzygasz konkurs.
<laughs> Jeszcze nie.
Kto tak napisał? No dlaczego? Bo dlaczego na początku straty? No bo po prostu silne środki wymiękną, nie?
To co?
Naturalna będzie eliminacja, nie? Ludzi. I ja lubię to na początku, bo na początku jest taki coś jak efekt świeżaka. I wszystko wchodzi, normalnie wszystko wchodzi. Gościu ten tam, no, trader, znaczy początkujący, no stara się, stara się, przychodzi pierwsza porażka, no on się już poddaje, nie? On myśli, że tak łatwo na początku chodziło, a ja właśnie lubię na początku, żeby od razu, bo z grubej rury i zostaną ci, co mają mocne nerwy, nie?
No ale czasami tak bywa. Nie.
I ci, co chcą po prostu, nie?
Którego się gdzieś tam przygotowywali też nie za długo
A dużo osób myśli, że to są łatwe pieniądze, że aby się wpłaci, to buy, to sell i
W tym tygodniu.
No chyba to tak nie działa.
a to tak nie działa, nie?
O tym, że w zespole jest tylko
No.
Dlatego właśnie nie wiem, czy ktoś udzielił taką odpowiedź?
zawodnikiem, To jest zupełnie
Co tak?
Czy ktoś udzielił takiej odpowiedzi? Bo tak czytam.
jest takim zawodnikiem,
Taką jak ty mówiłeś, to nikt nie powiedział.
jak będzie od dechy do dechy,
Ale jakieś radio działa, jak to radio słyszę.
Tak w Modenie, jak
To jest.
U kogo radio jest?
to
Marek, ścisz trochę.
Wszyscy
Jeszcze raz, bo tu Marcin i ten Basia nie byliście, co ja widzę no tu na złocie. Ja to robiłem.
Ktoś ma radio włączone i takie jest echo.
No, no
Wczoraj robiłem to Stefanii, tą analizę, nie wiem, czy byliście, widzieliście?
Zawsze przegapiłam, bo miałam kolejkę. Oczywiście ja w pracy próbuję słuchać i oglądać, ale czasami się nie da.
Bo Stefania mi się pytała o złoto, to jej powiedziałem, że wczoraj był ten impuls tutaj.
Mhm.
Czekamy na ciebie do
I powiedziałem, że po prostu uwielbia, złoto uwielbia tą 50, nie?
Mhm.
Że mam poczekać, jak dojdzie do 50 i wejść w pozycję. Akurat to się stało, ja włączyłem komputer dzisiaj.
Mhm.
Teraz, nie? No. Na 15 minutach zobaczyłem tam knoty. Dwa knoty zobaczyłem.
Mhm.
Ta się budowała, ta przedostatnia wybijająca, że tą czerwoną poprzednią wybiła.
Mhm.
I co zrobiłem? Znowu wziąłem ten impuls, zobaczcie, z 15 minut go rozłożyłem i po prostu take profit ustawiłem sobie na kolejną 50.
Tak. Mhm.
Bo mówię, zobaczcie sobie te impulsy i ta korekta jest przeważnie na 50. Teraz wrócę do tych naszych, co mieliśmy euro, euro jen. No tu fajne było wybicie. Wybicie było tego oporu. Zrobiło wyższy szczyt. Teraz możemy się spodziewać korekty do 50 albo do 38.
To delikatnie handicap.
Podoba mi się ta para.
Jeszcze to jest Twitter.
Zanim pójdzie zaraz funt, były po prostu wtedy te wiadomości, dlatego to tak spadło, ale spadło do strefy 38 naszej knoty, nie ma siły iść na dół, ta wybijająca jest, teraz się robi jakaś korekta i myślę, że funt wróci do swojej mocy. Euro, funt, no, odbiła się na oporze, też czekamy tu cierpliwość, bo jest trend spadkowy dla mnie i myślę, że to, no funt, nie wiem, tam wiadomości były i
Mhm.
Ale
dlatego tak się porobiło, ale spokojnie, euro CHF,
którym tak naprawdę wszystko wiadomo, że
no tutaj no mówiłem, że no nie może przebić tutaj tego wsparcia.
najwyższym poziomie ciężko
Myślę, że to będzie za trzecim, czwartym razem, nie? To przebije.
jest
Mhm.
Czekać, USD CAD.
najlepszy musi wykonać najlepszy.
Też jest, to wsparcie jest kluczowe, żeby przebić. Poszedł impuls, słaby impuls. Myślę, że będzie mocniejszy, ale się odbija tutaj, zobaczcie. Nie ma też do góry siły dolar.
Mhm.
Bardzo naszym zawodnikom, a też przedstawia się
Zobaczcie, gdzie jest ten, gdzie jest cena.
Jest na połowie, nie?
Światowej Federacji. Czasami są one dobre, czasami złe.
Mhm.
To jest fajny obrazek, ale teraz myślę, że też chcielibyśmy zobaczyć już chłopaków jednej i drugiej drużyny, jak rozpoczynają swoją rozgrzewkę.
Cierpliwość. Funt jen. To mówiłem przed chwilą. USD.
Ale zobaczymy, bo to światło się wkrótce pojawi.
Korekta i będzie atak tutaj na jedynkę. Myślę, że teraz
Materiał jest Marcin.
AUD CHF.
To ma telewizor włączony?
No Basia chyba, nie wiem.
Już wyłączę.
Kto ma?
Zaraz zobaczę, no.
Bo wszystko zagłusza.
No. O, teraz jest okej.
O, super.
Zobaczcie, jedynka się wykonała, dwójka teraz jest. Kto nie wszedł w tą pozycję, może wejść teraz jak najbardziej. Trend spadkowy. Poszedł impuls, zobaczcie, jak impuls poszedł do góry.
Mhm.
To jest ta korekta, nie? Dwójeczka. Na krańcu Bollingera jest, tu jest ta moja EMA, która wyznacza trend.
Mhm.
A tutaj jest, no niżej jest, nie? Jest różnica, przecież widać, nie?
Mhm.
Ok. I tutaj mówiliśmy stop lossa, GBP AUD chyba. Ja to zostawię sobie po prostu dla siebie, dla analizy. I jestem ciekaw, czy to wróci. Za duży ten impuls poszedł. Na tym funcie, ten funt się tak osłabił. I mi się nie podoba, że przebił tą SMA, nie? Ale może to jest tylko takie zagranie, że wywaliło stop lossy. Ci, co tu pod dwójką położyli stop lossy.
Mhm.
I teraz wejdziemy w tą pozycję jeszcze raz, ale musi się wykonać taki ruch, że tutaj będzie impuls i cena tutaj będzie konsolidować nad tym oporem. Jak będzie konsolidować tutaj, to wchodzimy jeszcze raz, to nie?
Mhm.
Bo tu jest duży potencjał. A tak ogólnie to czekamy, nie? Zobaczmy te euro USD. Ja tu mam alarm na 50, jeszcze nie doszło. Euro AUD. Kurde, o. Zobaczcie, ile brakło. Jeszcze czekam, czekam do rana, bo teraz wejść w euro to jest słabe, bo AUD ma swój rynek w nocy. No to teraz słabo z tym wejściem, nie? To się może umocnić i cena zejść do strefy 38. I tutaj będziemy jutro atakować, nie? Ale się zatrzymało na 50. Funt, funt, o pięknie. I tu będę kombinował. Tu będę kombinował. Zaraz, może razem to zrobimy. To była konsola.
Zobaczcie, tu się zatrzymało na wsparciu. To jest dniowe, zobaczmy na 4 godzinach. Dywergencji nie ma. Zobaczmy na godzinie, co się dzieje. 15 minut. No tu się już zaczął trend jakiś. I teraz podstawa jest przebicie tutaj tego. Ja tu sobie zrobię alarm i na rano powinno być gotowe.
Mhm.
Rozumiecie? Czekamy na jakiś impuls.
Tak, tak.
Bo teraz, no, co się może stać? Może się odbić od tego i z powrotem na dół.
Mhm.
A my czekamy teraz, niech przebije to i sobie tylko soliduje i my tutaj będziemy szukać baja.
Na dół, no. Mhm.
Tylko trzeba mieć scenariusz, nie można pochopnych decyzji podejmować, nie? A widzimy, że na 4 godzinach tu się fajnie odbiło od tego wsparcia.
Mhm.
Jeszcze raz dniowy zobaczę. No tutaj się może zacząć trend wzrostowy od tego miejsca. Tylko spokojnie trzeba go wyczekać. I to by było na tyle. Ja mówię, zmęczony jestem pół godziny temu, 40 minut temu dopiero wszedłem do domu.
Okej, okej. To odpocznij.
No jutro rano normalnie 9:30.
O 9:00. 10:00? 9:30.
9:30, normalnie.
Okej, okej, dobra.
Dobra, to dzięki za przybycie.
No,
No, okej.
Nagranie wrzucę, bo nagrałem, nie?
O, to super.
Dobrze.
No.
no fajnie.
Dobra.
No.
Hej, trzymajcie się, dobrego wieczoru.
No hej, pa.
No, cześć.